Motherfucker! No to teraz muszę! Ja! <laughs> Cześć Szmaciunder. Co tam Szmaciunder?
Aha, ty naprawdę mówiłeś, że nazwiesz swojego psa Szmaciunder.
No przecież tak powiedziałem, tak?
<laughs> A ja myślałem, że ty to na żarty mówisz, a tutaj Szmaciunder.
Nie, normalnie. Elo, elo na rejonie.
<laughs>
Szmaciunder w Huntera obronie, normalnie, rozumiesz? <laughs>
Wow, co tutaj się stało, ty? <laughs> Znowu jakiś explosion, ne, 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 ne.
Wow! Ej, co to jest za tutaj za ten? Jak tu chyba oni autograf wszyscy chcą. Szmaciunder, bierz ich!
Hunter, daj autograf! Oczy, panie, ty!
Ty, ile ich tu jest? Skąd one się...
No właśnie się zastanawiam.
Kuźwa, psa niechcący wpizgłem!
O, co jest? One wychodzą, to te wszystkie te bloki są...
Gdzie Szmaciunder? Mój ty panie, czekam na twe zmiłowanie.
<laughs>
Czekam. Kurwa! Znaczy kurczę, miecz bym wyrzucił, jejku, bym przeklnął, kurwa, dobrze umiem wyciszyć mikrofon.
Co?
Patrz! On ma twarz na brzuchu!
Oh my god! Co ci się stało, stary?
On ma twarz na brzuchu!
Co ci się stało, stary?
To się nazywa twarzuch!
Twarzu.
<laughs> Jak tam, Mardejni, się bawisz?
Eee, muszę ci powiedzieć, że chujowo.
Leci za mną, ale paróweczka. O, złote jabłuszko masz, chamie. Byłoby szkoda. Tylko, kurde, straciłem diamenta przez szmatę.
Mmm, niedobrze. Co teraz z tym zrobimy?
No nic w sumie, no co, no gramy dalej, człowieku. Koło fortuny. Lecimy.
Poproszę sylaby.
E, jaką? <laughs> Poproszę sylabę. Jaką? Chuj. Eee, trzy razy.
<laughs> A czemu ty masz więcej gwiazdek ode mnie? Halo? A proszę mi dać jeszcze jedną gwiazdkę.
Bo ja więcej gram. Ale nie ma gwiazdek, skończyły się.
No nie, muszę z nieba pożyczyć.
Muszę z nieba pożyczyć.
<laughs>
Były gwiazdki, nie ma gwiazdek.
Odpadnę. Oj. Aj, karamba!
Strasznie na przestarach jesteś. Odsuń się trochę od tego.
Wiem, bo mam e, blisko mikrofon mordy.
Weź, weź odsuń, bo to strasznie słychać. No weź, Mardej, no kurwa, zachowuj się chociaż trochę, no pro.
Teraz dostaniesz demonetyzację. Fuck you!
Ja zrobię tak, że przejdzie, zobaczysz.
Trzymam cię za założysz się.
<laughs> Trzymam cię za za... To nieźle, dobrze, że nie za nic, za coś innego.
No.
Trzymaj za to, ja co tam trzymasz, to se trzymaj, okej? Ja tam nie będę, nie będę tam.
No, no dobra.
Trzyma, jak trzymasz, to trzymaj.
Dobra.
To co ja będę?
Ty nie trzymaj, ja sobie sam podtrzymam, nie musisz, poradzę sobie.
To ja puszczam w takim razie.
<laughs> Dobra.
O, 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 znajdźka! Motherfucker, dwieście osiemdziesiąt dwa końce. No pięknie, no panie.
I ty jesteś mister Znajdźka Bright.
Mister Znajdźka Bright, normalnie.
<laughs>
Mister Znajdźka Bright wchodzi na rejon.
Ja na wszystkich moich gaciach mam kwiatki hawajskie. Hawaje są spoko.
<laughs> Plus pięć do temperatury, co?
<laughs> Tak.
I w zimę się sprawdzają, w lato niekoniecznie.
W zimę jest o wiele cieplej. No w lato człowieku gorąco aż ja, po co?
<laughs> Aż noszą normalnie takie obwarzanki z kwiatów na, na szyjach i aloha. <laughs> Jak to wygląda?
<laughs>
Kołem.
Kręcę.
Proszę. dwieście
Yeah! <laughs> Jeszcze raz tego posłuchajmy. I to ma dobre.
złotych. I teraz odgadujesz bądź kręcisz kołem.
Kręcę.
Proszę.
Chcecie wiedzieć, ja wiem, że chcecie wiedzieć. Jak robi alpaka? Jakby ktoś kiedyś nie był w zoo, to właśnie przedstawiłem mu, jak robi alpaka.
Wszyscy na pokładzie? O, jaka ty smutna jesteś, marchewko. Wszyscy na pokładzie? O, jaka ty smutna jesteś, marchewko. Też chciałam iść z tobą. Tam jest
Wiesz, jak naprawdę strzelałem kałasznikowy?
Piu, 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 piu.
Suka, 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 suka.
A przeładowanie bliet, bliet.
<laughs> Bliet, bliet. <laughs> Klik, klik, bliet, bliet. Ja ogólnie Boba tam poznałem, wiesz, w Wielkiej Brytanii, a nie w U S A, nie?
W getcie.
Więc <laughs> w getcie, ale w Wielkiej Brytanii, nie?
No.
Więc ogólnie to jest dog.
Dog.
<laughs>
Dog.
Bob, my dog.
<laughs> To jest...
Can you build a house for me, please?
Na pamiątkę.
Ja niszczę ci łóżko.
<laughs> Przecież dobrze je znasz, bo z Ikei je masz. <laughs>
Powiesz na to pytanie, to zdobędziesz pięćset złotych. W takim razie pytam ciebie, w jakim mieście znajduje się Koloseum?
W jakim? Ha, kurwa, źle, Frombork.
Licheniu? Nie wiem.
O kurwa! O kurwa! O, o kurwa! Kurwa! Licheń! O pierdolona zrogowaciała niedźwiedzica, co powiedziała?
Blue Sweet Shoes i nie mogłem w nocy spać.
Bo mi Antoś napierdalał na górze swymi betonowymi stopami. Bo jest pierdolonym słoniem i napierdala cały dzień. Skurwiel ten. Dedukcja level over dziewięć tysięcy, no chłop jest mistrzem, nie? Patrzy dym, kurwa, patrzy tacka, nie? Dym tam ma. Zapali się?
Bocian pływa samotny i ty będziesz tu samotny. Pny. Bocian pływa sam... Bocian pływa samotny.
Zajebiste bociany mają, muszę przyznać. Zajebiste mają bociany. O patrz, ja ci pierdolnę kreskę, kreskę. Łapiesz gdzieś o tu, chuj przy tym przełączeniem kresek. Przepierdalasz przez jedną stronę, pokazujesz dyskretnie fakersa. Następnie przerzucasz, trochę potrząsiesz, jakbyś skarpywał kropelki złotego deszczu z siura. Składasz, no i masz zajebiście, rodem z kropa, chłopie. Praca normalnie w sieciówce na ciebie czeka. Ja wam pokażę, co jest za lifehack. Uwaga, jesteś pizdą, która naciska pompkę do końca i uważa, że bierze za dużo mydła. No to ni chuja, pokażę ci zajebisty lifehack dla tępych idiotów, którzy nie potrafią kurwa korzystać z mydła. Weź tylko kup na chuj ci tą gumkę recepturkę, przewiń ją kilka razy i w tym momencie obspermisz sobie ręce i weźmiesz sobie delikatnie naciśniesz, tak naprawdę nie wykorzystując tej gumki nawet do końca, ale naciskasz i jest mniej. Ja pierdolę, jaki lifehack życiowy. Kurwa, super, daję okejkę. Kurwa, no co?
O ty jebana ulana, kurwa, matko, dawaj pączki! <laughs> Jebany ulaniec! <laughs>
Daj mi chwilę, muszę sobie zeżreć. Bad game! Bad game! Jak można napisać bad game w Minecrafcie?
Bat to jest twój ojciec. Dobra, mamy kolejny blok żelaza. Mam już cztery bloki żelaza. Chodź, zrobimy sobie po seciku.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Ale to będą dobre funny moments z tego, tego live'a, nie? Jakby ktoś zrobił takie funny moments. Takie dobre funny moments.